Cześć, to Michał Małecki z Cream Property Advisors. Zarządzamy Galerią Askana i chciałem zaprosić Was do Waszego nowego sklepu. Tylko w zeszłym roku trzy i pół miliona klientów zrobiło u nas zakupy, wchodząc do Askany tymi drzwiami i z tego parkingu. Chcemy Wam zaproponować sklep w samym sercu centrum handlowego, w bezpośredniej bliskości food courtu. Tylko sobie wyobraźcie, parę schodów ruchomych prowadzących bezpośrednio do Waszego sklepu i piękny logotyp w tym miejscu. Stworzymy nową podłogę i otworzymy tę wielką przestrzeń specjalnie dla Was. Jesteśmy właśnie na szczycie zabytkowej wieży w Galerii Askana. Galeria Askana nie jest zwykłą galerią. Jest pierwszą nowoczesną galerią wybudowaną w województwie lubuskim oraz tą z najwyższą rozpoznawalnością wśród klientów. Wraz z nowym inwestorem i budżetem dziesięciu milionów euro w najbliższym czasie przywrócimy jej blask. Askana jest położona w pobliżu głównych punktów miasta. Dworzec główny w Gorzowie trzysta metrów. Urząd Miasta jeden kilometr. A W F pięćdziesiąt metrów. Hotel Kubus pięćdziesiąt metrów. Nowa Park jest po drugiej stronie rzeki, daleko od dzielnic mieszkaniowych. Największe kino jest u nas w Askanie.